Spotkanie autorskie autorów pani Katarzyny Kubisiowskiej. Witamy serdecznie. I pana Wojciecha Manna.
Sam wtedy też częścią tego zespołu. To zniknęło. Potem było tak dobijane jeszcze w tym, w tym czasie, jakby nie chcę go nazywać po imieniu, wszyscy wiemy, o czym mówię, w tym czasie, kiedy tam się głównie rozpleniła obrzydliwa propaganda oraz, co gorsza, upadły wszelkie obyczaje radiowe. To stało się miejscem donosów, cichych przekazów, rozkazów niepodawanych na piśmie ani na żadnym trwałym dokumencie, tylko cichaczem. Nie jest to tak, że ja słucham na okrągło, ale zaglądam.
To może korzystam.
I don't wanna be in this world alone no more. Even when I I don't wanna be in this world alone no more. I can't afford to be here anymore. It's, it's not real. And therefore,